Program Trzeci Polskiego Radia, sobota 1 marca, minęła 22. Artur Ewertowski, zapraszam na serwis Trójki. Gesty przyjaźni i solidarności, tak wyglądało spotkanie brytyjskiego premiera i ukraińskiego prezydenta po wczorajszej kłótni w Białym Domu. Sekretarz generalny NATO zachęca Zełenskiego do poprawy relacji z Trumpem. Wczorajszą kłótnię nazywa niefortunną. Na minione ferie zimowe chętnych na wyjazdy było niemal dwa razy więcej niż przed rokiem. Gesty przyjaźni i solidarności wypełniły spotkanie na Downing Street między brytyjskim premierem i prezydentem Ukrainy, ale konkretnych problemów do rozwiązania jest wiele. Więcej o tym spotkaniu z Londynu Adam Dąbrowski.
Trudno o większy kontrast w porównaniu do spotkania Zełenski-Trump.
You're very, very welcome here in Downing Street.
Tu ciepłych słów nie brakowało.
I hope you heard some of that cheering in the street.
Mam nadzieję, że słyszałeś wiwaty na ulicach. To mieszkańcy Zjednoczonego Królestwa, którzy przyszli, by zademonstrować, jak bardzo popierają ciebie i jak popierają Ukrainę.
That is the people of the United Kingdom coming out to demonstrate how much they support you, how much they support Ukraine.
Dziękuję za takie wielkie wsparcie od samego początku. Cieszę się, że jego wysokość król zgodził się na jutrzejsze spotkanie, a także, że organizujesz jutro wspaniały szczyt. Ale słowa i symbole to jedno, a kryzysowa sytuacja po dyplomatycznej katastrofie w Waszyngtonie to drugie. Europejscy liderzy będą jutro szukać odpowiedzi na pytanie, co dalej. Adam Dąbrowski, Polskie Radio, Londyn.
Sekretarz generalny NATO stanął po stronie prezydenta USA w sporze z ukraińskim prezydentem. Mark Rutte powiedział w wywiadzie dla BBC, że oczekuje od Wołodymyra Zełenskiego odbudowania relacji z Donaldem Trumpem i amerykańską administracją. Przypomnijmy, wczoraj w Białym Domu doszło do kłótni na oczach kamer. Prezydent USA wraz z wiceprezydentem zarzucili ukraińskiemu przywódcy, że nie docenia pomocy Stanów Zjednoczonych. Wiele było też ostrej krytyki oraz ironicznych komentarzy z obu stron. O reakcji szefa NATO opowie Beata Płomecka.
I think it was very unfortunate.
Jako bardzo niefortunną sekretarz generalny sojuszu określił kłótnię w Białym Domu. Mark Rutte dwa razy rozmawiał z ukraińskim prezydentem i tak mu powiedział.
Dear Volodymyr,
Drogi Wołodymierze, musisz znaleźć sposób na odbudowanie relacji z prezydentem Trumpem.
relationship with Donald Trump.
Mark Rutte, były premier Holandii, nie bez powodu jest nazywany zaklinaczem Donalda Trumpa. Ma z nim bardzo dobre relacje. To był zresztą jeden z powodów, dla którego został wybrany na sekretarza generalnego sojuszu.
We really have
Musimy docenić to, co prezydent Trump zrobił dla Ukrainy. Chce długotrwałego pokoju na Ukrainie.
durable peace.
Tak szef NATO odpowiadał na pytania o słowa Trumpa, że Zełenski ryzykuje wybuchem III wojny światowej, a także na pytania, czy możliwe jest wycofanie pomocy dla Ukrainy. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Zainteresowanie wyjazdami na minione ferie zimowe było niemal dwukrotnie większe niż w ubiegłym roku. Wynika tak z danych portalu rezerwacyjnego nocowanie.pl. Polacy najchętniej wypoczywali w Zakopanem, Karpaczu i Krynicy Zdroju. Jak mówi rzecznik serwisu Karol Wiak, mimo większej liczby wypoczywających nie był to wyjątkowo udany sezon dla branży turystycznej.
Powiew wiosennej aury spowodował, że nie było dużego zainteresowania wyjazdami na ferie, również wśród mieszkańców Mazowsza, którzy zawsze chętnie wyjeżdżają na ten zimowy wypoczynek. Co istotne, nie zauważyliśmy, by turyści odwoływali rezerwacje z powodu braku śniegu.
Na wyjazdy w czasie ferii najczęściej decydowały się rodziny 3-4 osobowe.
Miało to swoje przełożenie na średnią wartość rezerwacji, która dla całego kraju wyniosła około 1300 zł. Na początku ferii było to 1665 zł, czyli około 28,5% więcej. Z kolei średnia cena rezerwacji dla popularnych miejscowości w Polsce wyniosła 110 zł od osoby za dobę.
Turyści najchętniej rezerwowali noclegi w apartamentach i pokojach gościnnych, stawiali na komfort wypoczynku, korzystną cenę i dobrą lokalizację, czyli blisko wyciągów narciarskich. Gdański Ogród Zoologiczny poinformował o śmierci 20-letniego tygrysa amurskiego o imieniu Dominik. Zwierzę ze względu na pogarszający się stan zdrowia zostało uśpione. Pracownicy wspominają, że zwierzę było legendą tego zoo. Rodzeństwo tygrysów Dominik i Magda przybyło do Gdańskiego Ogrodu w 2006 roku z Danii w ramach europejskiego programu hodowlanego. Tygrysy amurskie żyją w Azji, na granicy wschodniej Rosji i północno-wschodnich Chin. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
W nocy na wschodzie i południu miejscami opady deszczu i deszczu ze śniegiem, a w drugiej połowie nocy także śniegu. Na termometrach od -3 stopni w rejonach podgórskich przez -2 na Podlasiu do +2 na wybrzeżu. W ciągu dnia słabe opady deszczu na wschodzie i w rejonach podgórskich także deszczu ze śniegiem, a wysoko w górach samego śniegu. Na termometrach zobaczymy od około 2 stopni na południu i wschodzie do 7 na zachodzie, a w rejonach podgórskich około zera.
Ogłoszenie społeczne.